Witam was. To ja jestem. Znowu. Femek. To ja. Znowu witam was w grze Euro Truck Simulator dwa. Tak. Tak, fajnie. A yeah, jazda. Mm, jak wiecie, skończyliśmy na... Na czym to było? To było no, no, no C P N-ie, tak, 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 tam zapisaliśmy sobie grę. A teraz będziemy... Jest! Włączę tylko światła. Długie. Jest noc, tak, tak, tak. Ej, lusterka nic nie widzę. W sumie tutaj, tutaj też nie jest za jasno. O, za, zajechałem drogę mu. Ale to nic. Co to przeszkadza? Co ta strzałka pokazuje? Wiem, że tam mam jechać. Ale, ale. What the fuck? Nic nie widzę. O, przycięło, sorki, sorki. Przepraszam was za to. Bardzo serdecznie was za to przepraszam. <clears throat> Muszę powiedzieć, że miło, miło, bardzo miło mi się tą serię nagrywa. Także jedziemy z tym śledziem. A, a, żebym tylko się teraz nie walił. Dotarłem czy nie? Tu już za mną idzie, nie.
Tak, jadę sobie tak w ten świat. Jak tak. Dzisiaj skończymy odcinek dopiero, gdy dojedziemy tam. Jest tam jakiś C P N po drodze? Jest jakiś C P N. Nie wiem, zobaczę się. Czy najwyżej na tym C P N. C P N. Cypyny. Jedźmy sobie. Jedziemy czterdziestką jedynką. <clears throat> Mamy przyjechać we wtorek, czyli jeszcze mamy trzydzieści cztery mile. Co i pięćdziesiąt dwie minuty? Na przyjazd? What the fuck? Jasne, zapatrzyłem się na to wykroczenie, no. Tam nie było, nie, nie było znaku. Chyba. <clears throat> Ile mam mile tak w ogóle? siedemset metrów? Jesteśmy już... O, już, już nie tak daleko. A w sumie daleko. Sorry, czekaj. Tak żebyście... O kurde, tak to tym ba... Matko boska. Ehehe, nic nie widać. Ale tutaj mam zajebiste wnętrze. Szkoda, że nie widzę. Ciekawe, czy można lampkę włączyć w samochodzie. Aby było spoko. To by było wręcz bardzo spoko. Ile jadę? pięćdziesiąt trzy. Do serwisu nie będę zjeżdżał, bo mam prawie pełny bak.
Powinniśmy zdążyć. Tak, oh yeah. Tak, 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 oh yeah. Dobrze, na dwa odcinki. Myślałem, że to potrwa dłużej, czyli że tak z trzy odcinki będziemy jechać. A to tylko dwa. A może trzy. Już straciłem rachubę. Ile już odcinków jedziemy? To taki krótszy odcinek wyszedł. Myślałem, że to będzie długo, a to taki krótki. Dobra. O ty kurde. Minął mnie. Aha. Ej, wróć. Kurde mać. Stłuczka, trudno. Nie moja wina, że się zapędziłem. Może trochę. Jak ja tu mam wjechać? W sumie czemu ja radia sobie nie włączę? S K, S K, S K Toruń, Szczecin, S K Rzeszów kropka P L. Aktualizu, aktualizacja. Czekajcie. Dobra. Mm, mm, mm. O kurde, znowu stłuczka. Czekajcie chwilę. Dobra, już nic. Ech. Jedziemy dalej. Uuu. Prosto, prosto, prosto. <clears throat> Kurde, nawaliłem sobie kasy, na minus mam teraz. Miałem trzy tysiące coś, to mam teraz dwa tysiące trzysta cztery. I gdzie tu jest Boże? Uuu, tak ja się uuu, pytam. Uuu, odkrywamy miasto, także będzie ciało. Newcastle. Upon. Newcastle Upon tak.
W ogóle ktoś mi się dobija do pokoju. Nie jest fajne. Co jest? Także tak, nie, co się dzieje? Z tym wszystkim. What the fuck? Zaganiamy. A, a, a. Jezu, przekroczenie prędkości. Newcastle. <clears throat> Mhm, teraz gdzie trzeba jechać? Na razie prosto. I ledwo trzydzieści, a dwadzieścia siedem. Jak to możemy zobaczyć? Może tak sobie zaparkuję teraz. Ach, ładne to autko. No to chyba nie pisze, jak to trzeba. Ciul tam. Spóźnienie. I pieniądze tyle. No jest, mamy poziom pierwszy. Dajmy kontynuuj. A D R, co to jest? Uuu, jakieś zdolności. Ładunek o wysokiej wartości, to chyba sobie wezmę. O co w tym chodzi? A co, czekajcie. Dostawa na czas. Odblokowany ważny dostaw ranga pier... Ranga odblokowanie. Mhm, mhm.
Yy, może jednak to. <clears throat> Każdy rodzaj budynku jest cenny, ale niektóre towary mają większą wartość niż inne. Firmy ufają tylko sprawdzonym ekspertom. Dawaj to. Zastosuj. Zapisz grę. Zapisz aktualny stan gry. Na y. Zapisz. Czy na pewno chcesz nadpisać starszy stan gry? Tak, chcę nadpisać. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się. I cześć. Nie zapomnij, nie zapomnij. Ty, do ciebie, tak właśnie do ciebie teraz mówię. Nie zapomnij o kciuku w górę. I o subskrypcji. I o komentarzu. Nara.